Cześć, pomyślałam sobie, że jak stworzyłam taką scenerię do zdjęć, to jeszcze Wam nagram tutaj album, który zrobiłam dla
Artianette.
z kolekcji Christmas Green Gold. I tutaj właśnie powiększyłam sobie tego listka, żeby mieć go na magnes. Ułożyłam kompozycję na welurze, <laughs> moim ulubionym ostatnio, do obijania albumów. I tutaj okładka jest goła, tylko spryskana złotym i białym splashem. Złoty to taka farbka z DecoArtu, nie ta, co zwykle zużywam z 13 Arts, to jest taki zwykła metaliczna farba z DecoArtu. No, te złoto jest tutaj bardziej takie żółte, a tam bardziej takie w brąz, więc stwierdziłam, że będzie lepsze. I tutaj właśnie tego listka też sobie tak suchym pędzlem przejechałam, żeby tak się coś więcej działo. Użyłam takich szyszek, które ostatnio dostałam, znaczy ostatnio, <laughs> w październiku dostałam na zlocie w wymiankowej paczce torebkowej. I otwiera się na prawo i na lewo. I tutaj po prawej stronie mamy kieszonkę, tutaj wycięty wzór ze strony i dwie maty 10 na 10, można z jednej strony, można z dwóch stron naklejać zdjęcie. Także tutaj taka kieszonka. Album ma tylko dwie w sumie strony, ale myślę, że pomieści dużo zdjęć akurat tak ze świąt. Tutaj brzegi też są pobielone narożniki, żeby tak śnieżyło troszkę. I tu się otwiera na lewo. Muszę to jakoś tak... O, dobra. I tu zrobiłam taki klips z dwóch grafik po prostu, sarenek, znaczy sarenka i jeleń. I dwie takie otwierane maty ozdobione z każdej strony. Także tutaj też można wkleić zdjęcie. Tu oczywiście jest zostawione miejsce na podłożenie. I tutaj z tej strony jakieś takie mniejsze też można sobie wkleić. I z powrotem tutaj wkładamy pod matę.
I zahaczamy. Tak, i teraz środek. I album zaczęłam robić jakby od tej tylnej okładki, która ma tutaj taki właśnie też wieniec jakby, takie liście. Tu jest ta mata przyklejona, więc Wam nie pokażę. Ale była prezentacja kolekcji na moim kanale, <laughs> także możecie sobie zajrzeć do wcześniejszego filmu. I tak mi się spodobał tutaj ten motyw i zobaczyłam właśnie na drugiej karcie, znaczy na drugiej papierze wzór takich ostrokrzewów i pomyślałam sobie, że fajnie by wyglądała taka kieszonka po prostu właśnie z tych ostrokrzewów. A jako że to są papiery Digi, to mogłam sobie pokombinować, poobracać tamtą stronę w wydruku i mam lustrzane odbicie, że to się idealnie ze sobą pokrywa. Tak samo tutaj. To jest resztka właściwie tego ciągu wzoru. Także na cały album zużyłam <laughs> raz, dwa, trzy arkusze papieru. Jakoś tak, także widzicie, nie trzeba wiele. I tutaj właśnie jest reszta, też taka narożna kieszonka. Też właśnie te odbicie lustrzane ze wzoru. Także no to jest plus akurat <laughs> papierów Digi, że można sobie pokombinować. I tutaj właśnie jest taka też bogatsza kompozycja. Jak widzicie, album jest bardzo prosty. Myślę właśnie, że tak akurat na zdjęcia świąteczne. Tu się zmieści 2, 4, 8, 20, 21 zdjęć jakby naklejać z dwóch stron. Także myślę, że tak akurat to jest. Także tak to wygląda. <laughs> Bardzo lubię te welury ostatnio. No, plusem jest też to właśnie, że nie trzeba potem oklejać tej okładki. Tu tak pobieliłam. Tu mogłam trochę bardziej dociągnąć, ale to jeszcze można nadrobić. I tak wygląda, żeby się coś działo. Właśnie też jeszcze te brzegi są pobielone. No i tutaj taka zamieć jakby troszkę, że tak posypało tym śniegiem. Także tak wygląda ten albumik. To jest w ogóle <laughs> baza albumu, który robiliśmy na warsztatach w Łodzi. Ten album z motylem. Miałam dwie dodatkowe bazy wycięte i to jest właśnie jedna z nich, tylko nie ma tych bocznych listew. No i tamten album był w pionie, tak w pionie znaczy się, a ten jest w poziomie. Także tak sobie kreatywnie wykorzystałam tą tekturę, którą miałam przygotowaną. Także dajcie znać, jestem ciekawa, co myślicie o takim maluszku. Mi się bardzo podoba, zwłaszcza właśnie te kieszonki.
Wydaje mi się, że to jest takie dosyć ciekawe. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Dajcie znać w komentarzu koniecznie i poproszę o łapki w górę, jeśli Wam się podobało. I do następnego razu. Cześć!